Czyli generalnie mówimy o tym, żeby ludzie się chcieli zgłaszać do armii zawodowej.
Zdecydowanie tak, bo armia jest zawodową, natomiast e, póki co nie ma takiego wyzwania, żeby odwiesić pobór, ale stoimy w obliczu taki, takiego zagrożenia, że będzie ten pobór trzeba odwiesić pod warunkiem, że e, Europa e, obudzi się i przemysł zbrojeniowy Europy przestawi się na produkcję wojenną, która ta produkcja pozwoli wyposażyć armie europejskie na takim poziomie, że Putin będzie się bał z nami zaczynać cokolwiek.
No właśnie, bo teraz chyba patrząc na w ogóle zdolności zbrojeniowe czy wojenne całej Unii Europejskiej, to chyba Putin nie ma aż tak za bardzo czego się bać.
No niestety tak, to prawda, myśmy przespali wiele lat. Proszę zobaczyć, co się w tej chwili dzieje, mimo tego, że sytuacja za wschodnią granicą jest bardzo niebezpieczną, jesteśmy w stanie wojny hybrydowej.
Tak.
Sytuacja w Stanach Zjednoczonych jest bardzo chwiejna, my nie wiemy tak naprawdę, czy będą Stany Zjednoczone dalej w NATO, czy nie będą.
Nie wiemy.
Na to potrzeba szybkiego szczytu. A zatem Europa nie zrobiła wiele, żeby się przygotować, żeby budować ten potencjał odstraszania, o którym mówimy już od wielu lat. I my go nadal nie budujemy.